Dzień dobry, z tej strony Tymonster.
Dzień dobry, Bobry, Kobry, Śmobry.
A to jest mój kolega z dwupy.
Kolega z klasy.
Z dwupa.
No się tutaj, to będę śmiał.
Nie, proszę, nie, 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 nie.
Słuchajcie, robimy Try Not to Laugh, bo tak sobie pomyślałem, Tymon chyba sobie połamał żebra, bo się, no, pobił z kolegą i chyba kolega mu połamał te żebra.
Nie połamał, pękło jedno żebro.
No pękło, <laughs> nie, super, nie wiadomo, czy pękło, czy nie. W każdym razie Tymona coś tu boli z boku, więc być może będzie miał motywację do tego, żeby się nie śmiać.
No.
A dzisiejsza kara w Try Not to Laugh będzie ciekawa.
Let's try. Atak jajkiem.
Atak jajkiem. Będziemy rozbijali jajko na głowie.
Mhm, dokładnie.
Tak? No dobra, no to sprawdźmy to. Wy z nami również możecie sobie poglądać te rzeczy.
Mam takie jeszcze pytanie do was. Jaki sposób jajek, w sensie czy gotowanie, smażenie lubicie najbardziej? Ja szczerze lubię najbardziej sadzone.
Tak, to prawda. Tymon najbardziej lubi sadzone, najczęściej je sobie właśnie robi.
A ja! A też miałeś pęknięte żebro.
Okay, this is first, second,
Mhm.
Po boksie.
third, fourth, fifth, sixth. That's your clutch, that's your brake, that's your accelerator. All right, let's go.
<laughs> Ała, ała.
Boli?
O.
Liczy jako jedno czy dwa?
Ała. Nie! O Jezus Maria, akurat dobrze się zaśmiał. Ała. Kurde no!
What happened to the thing in the kitchen? What happened is? Huh? Hmm? The chicken was flying yesterday last night. What happened to that?
Co? Jezus Maria. Widziałam taką sytuację podobną w metrze, że jakiś dzieciak się tak patrzył na jakiegoś dorosłego.
Nie, nie patrzy się, przykłada twarz do mega brudnej szyby.
<laughs> Nie! A nie, już się wystraszyłem, że
Nie, zaśmiałeś się. Normalnie śmianko, słuchajcie. Chosen one.
The Chosen One. I wyleje mu się.
Decky, where's your jewelry at?
Znam.
What? Deck, you're literally dripping. That's ice on your neck. Thanks.
He's dripping with ice.
Look what they found from under the sea. You'll find it hard to believe.
SpongeBob referencja.
Tak?
Tak. Who lives in the pineapple under the sea.
No tak, ale w takim zimnym tym by nie żył. To jest nieprawda.
Co oni złapali?
SpongeBoba.
O mój Boże. Naprawdę SpongeBoy. SpongeBoy. Boy. Ten piesek jest jak takie dzieci, które się trzymają rodziców za nogi, żeby nie szli.
No to on właśnie tak robi chyba.
On tylko trochę jest zmęczony.
Dla niego to chyba jest zabawa dobra.
No.
Which dish are you likely to try? The former or the latter? Check it out.
<laughs> Nie! Kurde no.
Ała, ała. Nie imponuje mi ten mem.
Nie imponuje ci?
Boję się, że to była najgorsza rzecz, którą powiedziałem.
No, słuchajcie, musieliśmy zmienić miejsce, bo przyszedł elektryk.
Elektryk.
Of two reasons. Either you're famous or you look absolutely ridiculous.
Nie wygląda tak źle, szczerze. Widziałem gorszych ludzi.
A bo żona mu narysowała takie te, jak spał.
Tak. Wąsik i jakiś napis na...
Nie widział się nigdzie w żadnym lustrze?
No to też kolejna rzecz.
To nie jest napis, tylko brwi mu tak.
Jak on poszedł w ogóle do łazienki?
Może nie był w łazience.
Fuj. A, był w łazience.
I can't believe you. Everybody's been looking at me, and I thought it was because they knew me on TikTok.
Tak się kończą małżeństwa.
Co?
Ktoś jest w budce telefonicznej.
Never laugh at someone else's troubles, or karma will find its way to have you pay for it.
Się śmieje.
On się sam przewróci.
No pewnie, że tak.
I mu nie mógł. A on w ogóle jeszcze tam w tą dziurę.
Tak, jeszcze w dziurę wleciał.
O Jezus. Ale musiało być to...
Nie wolno się śmiać, słuchajcie.
Ale to musiałoby być straszne.
To jest bardzo głupi pomysł.
Co? O. Ale to pachniałoby przecież, czuć byłoby zapach.
Niekoniecznie. Sama woda.
A. Ta muzyka pogarsza coraz bardziej ten...
Ta muzyka jest straszna. To no, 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 no.
Ale w ogóle jeszcze zacznijmy od tego, ktoś to nagrywa, przecież on widzi to.
Nie, ona położyła telefon pewnie, wiesz. To widać, że nie nagrywa, tylko ona położyła telefon, wykadrowała sobie. Akurat to mi się wydaje, że to akurat może nie być fake. O dziwo. Wow.
<laughs> Nie, czemu ja się zaśmiałem? Wypadł.
His martial arts.
No nie no, czemu?
Wszystkie z pierdzeniem widzę, Tymon, że to twoja słabość.
<laughs>
Nacho is the CEO of giving the bombastic side eye.
Bombastic side.
<laughs> Nacho, that's Leo's seat. Move over, Nacho. Come on.
Aha, bo on wlazł do fotelika dziecięcego.
Venom?
Wow.
Ale on czarny. Co za małpa w ogóle?
Nie wiem, ale uderzyła. Jakiś gibon był, nie wiem.
Mhm. Nie, gibon nie.
Sobie świecić czy mi?
The deeper we dig, the closer we get to the actual root of our problems.
I thought I couldn't get a girlfriend because I was overweight. Now I've lost like 60 pounds and I still can't get a girlfriend. So it turns out I'm not too heavy. I'm just awkward.
Mhm. To się da oderwać. Naprawdę.
O właśnie. Czy oni...
Problemy sobie robicie tylko.
Welcome to the greatest resting place of all time. Come here for the best naps.
Bardzo nie. Owce, kozy są straszne.
Tak, owce i kozy?
Jeżeli chcę mieć przyjemny sen...
Patrz, Titanic.
O nie. Coś jej się stanie.
Nie.
Na bank coś się stanie. Upadną.
Nie, widzisz, że nie upadł. Pomyśli, że to lody. Bardzo zmęczony był.
Salt Bae.
Epic start turns into an epic fail.
Ups.
Miłość boli? Ona... A, myślałem, że ona zje cały. On zje całego. On zje całego.
Daj swojego.
Ever wondered what's inside a plane's engine?
Tak się robi burgery w maku. No dobra, no to podsumujmy sobie. Kto kończy z jajem?
Ja. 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 Ja.
11 do 1. Do jednego? Ja się tylko raz zaśmiałem? Tak. Akceptuję swój los. Jest jajko, Tymon je spożyje. Użyjemy go po prostu jako odżywki do włosów, bo on na pewno mu się przyda.
Jajecznica.
2, 3, 4. <laughs> Try not to laugh, moi drodzy. Zróbcie to w domu. Nie kap na mnie. Nie kap tym na mnie. To nie moja kara. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Masz jajkiem. Dawaj suba, lajka i komentarz. Tymonster!